Dzień dobry, moi drodzy, Halo Witnica. 2 godziny temu skończyła się sesja Rady Miejskiej Witnicy, na której jedną z ostatnich, właściwie ostatnia uchwała, to był trzeci filar wsparcia lokalnej przedsiębiorczości. Tym razem w uchwale wsparliśmy tych, którzy dzierżawią obiekty gminne, tych, którzy wynajmują obiekty gminne i na nich prowadzą działalność gospodarczą. Daliśmy szansę na obniżenie czynszu, dla niektórych nawet do przysłowiowej złotówki. Czekamy teraz, aby uchwała znalazła się, została opublikowana w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubuskiego i wówczas będziemy mieli kompletny program trzech filarów wsparcia lokalnych przedsiębiorców, trzech filarów wsparcia miejsc pracy na terenie gminy Witnica. Do zobaczenia, do usłyszenia. Artur Stojanowski dla Was.